Jeszcze, że tak powiem, trochę dni zostało do finału, więc no cóż, no nie wygląda to dobrze.
7.
Faktycznie, tak jeżeli mówimy, tak, 7 dokładnie, no bo czwartek zaczynamy fazę półfinałową.
Tak.
Już teraz zapraszamy i zapraszamy na rozmowę ze ślepym, zawodnik Skillstars.pro gotowy, żeby opowiedzieć nam o tych dwóch mapach. Cześć, dzień dobry.
Cześć, dobry wieczór.
Musimy chyba zacząć od pytania, co stało za waszym wyborem, że Nuke się tutaj pojawił. Czy to była kwestia tego, że byliście dobrze przygotowani na stronę CT? Co udowodniliście po zmianie stron? Może myśleliście, że izako boars będzie spodziewało się innego piku od was i jakoś wymanewrujecie tę drużynę w tym meczu? Co się działo w samym procesie weto, że ten Nuke się pojawił i był tak pechowy w pierwszej części gry?
W Nuke'a po prostu często gramy miksowo, no nie jesteśmy żadną drużyną, lubimy Nuke'a. Do wyboru był tak naprawdę Nuke lub Mirage. Teraz można sobie powiedzieć, że może mogliśmy zagrać tego Miraża, ale tak naprawdę po te 5-6 rund ugrywaliśmy po tero bez pistolek na Nuke'u, bo często właśnie mamy problemy, w szczególności na Nuke'u wygrać pistole po tero, a izako boars zagrało dosyć agresywnie, z czego się nie spodziewaliśmy. I ciężko miksowo, kiedy szybko się traci zawodnika, tak naprawdę wygrywać rundy. Ciężko się w tym wszystkim odnaleźć, jak drużyna przeciwna jedzie tak naprawdę po nas.
Mhm.
Na nic nie czekają, tylko oni próbują łapać po co te pierwsze kontakty.
Jak wyglądało w takim razie prowadzenie już w takich ciężkich momentach, gdy zaczynacie mecz, nie udaje się w pistolce, pierwszy, drugi, trzeci full, to wszystko nie wychodzi. I co ty jako osoba, która gdzieś dowodzi, kieruje tą grą w Skillstars.pro, czy były jakieś próby, żeby coś tam pozmieniać, żeby poszukać tych punktów, mimo że już robiło się naprawdę trudno?
No, tak naprawdę no, szukaliśmy sobie zagrań, jakie mieliśmy tam w starych teamach. Próbowałem to kolować. Jak już to nie wychodziło, no to próbowaliśmy po prostu wyjść na heady. No, tyle, że te wychodzenie na heady, jak izako boars grało dwie snajperki, to tak naprawdę kończyło się tym, że Stompy Tało nas wyciągali. I no mówię, no dość, że nas dojeżdżali, to jeszcze ta gra na dwie snajperki ciężko tak po prostu bez żadnych granatów, jak się nie ma przygotowanej gierki, podejść i zabijać. No widać to było jak u nas, wiadomo, izako boars trenuje i tak dalej, ale to też im mega sprawiało problemy, jak gdzie nie wyjdą, to był Tucson albo Monster, którzy ich skracali i tak dalej. Wiadomo, można powiedzieć, że oni tam rozróżnili się i tak dalej, no ale mimo wszystko te parę rund wygraliśmy na tym Nuke'u po CT i wcale łatwo, znaczy no dosyć łatwo to wygrywaliśmy. No, tam wiadomo, mieliśmy jeden czy dwa klacze wygrane, ale No to nie jest łatwe grać, nie mając nic przygotowane, tak naprawdę z dwoma snajperami w drużynie Potero i jeden jak nie ma snajperki, no to się nie czuje komfortowo i to nie jest takie wszystko.
Mhm.
Jak jest oko czy tam Fyli, no to jest wszystko inaczej, bo oni wiedzą, jak się zachować w X sytuacjach, grając cały czas z riflem.
Mhm. A tak wracając jeszcze do tej pierwszej mapy, bo mam wrażenie, że ten Dust był dla was większą szansą, gdy później zestawialiśmy to z Nuke'iem. Tam no takie wrażenie mieliśmy, że przede wszystkim zabrakło rund pistoletowych i to zaważyło o tym, że Izako boars wygrało, bo i wy, i oni w ataku przede wszystkim wyglądaliście słabo, ale wy zaczęliście po CT, mieliście naprawdę niezły wynik pomimo przegrania rundy pistoletowej, słabego startu. I czego tam twoim zdaniem zabrakło po stronie atakującej? Bo zestawiając atak Izako boars i wasz, oba nie wyglądały dobrze, ale Izako boars, tak jak Tao powiedział w rozmowie, im brakowało tylko wykończenia, doprowadzali się do bombsite'ów, ale tam brakowało jakiejś do jednej dobrej decyzji. A jak to wyglądało u was?
No właśnie ten Dust był dziwny, bo co chwilę powtarzałem, żeby kończyć akcję na gali i albo było po rundzie sorry, nie słyszałem, coś w tym stylu i każdy próbował, no nie wiem, wiadomo, jest fajnie, jest 10-5, przegrywamy pistolki, jest dalej 10-8, ale tak naprawdę jak damy się rozpędzić po przeciwnej drużynie, to nie będzie tak fajnie. No i pierwszą rundę, którą wygraliśmy, jak pamiętam, to była runda wychodząc po prostu z gali. I nie wiem, no ktoś, nie wiem w sumie, czego zabrakło, no. Każdy próbował na siłę solo. Nie graliśmy jak drużyna, mimo tego, że jesteśmy miksem, ale no lepiej wejść czasami razem po prostu jeden za drugiego zabić.
Mhm.
No ale tak samo zajęliśmy raz długą i jak się gra mało Dusta, ja grałem drugi raz Dusta po aktualizacji, z czego pierwszy Dust to był w PLE na Illuminar i wychodzi później, jak się mało gra, że tam zabijamy Stompa, jak się nie mylę, na długiej, a potem nas Enzo czy ktoś z
Enzo, za samochodu.
Tak.
samochodu po prostu tego kasuje.
Tak.
No i to jest to, że się zapomina o tych pozycjach, jak się gra mało mapę. Spodziewałem się, że pikną Inferno, no bo praktycznie każdy, jak banujemy tego Ancienta czy tam Vertigo, no to pikuje to Inferno, bo też widzą, że nam nie idzie na tym Inferno.
Mhm.
A tu pik Dust, no to każdy to tam może Faceita czy coś zagrał, ale
Ciężki mecz za wami. Ciężki mecz, ciężki mecz, Bartosz, za wami, ale może ocena sezonu.
ciężko.
Taka króciutka jeszcze od ciebie się tutaj pojawi, bo na pewno można było liczyć na więcej, szczególnie że to od was dużo zależało od wyniku tego spotkania. To będzie chyba pozycja 9 mimo wszystko, więc faza relegacji, faza baraży. Czy sezon spisujesz na straty od strony zawodnika patrząc, czy może jednak jesteś pełen nadziei, że te relegacje będą dobrze zagrane, że utrzymacie się i będziecie grali w przyszłym sezonie tutaj?
No, patrząc na to, że tak naprawdę mieliśmy grać PLE profesjonalną, po prostu tak o sobie pograć, nie robiąc żadnego składu, nagle dowiadujemy się, że mamy szansę, wygrywamy, dostajemy się do mistrzowskiej.
Mhm.
Wygraliśmy tutaj niby 3 mecze. Tak naprawdę mieliśmy dużo meczy, gdzie tam ten mecz na x-kom AGO, to nie wiem, czułem, że oni nam go chcą za darmo oddać, ale my go nie chcieliśmy wziąć. Mecz na PG Turów tak samo według mnie my go przegraliśmy, nie oni wygrali, nie wygrali, więc nie wiem, jak tak naprawdę
Nie mów tak, bo repo zaraz wleci.
Illuminar wygrało 2 mecze, wystarczyło wygrywać pojedyncze mapy, gdzie my nie potrafiliśmy domykać tych meczy, nie wiem, często nam brakowało skupienia czy teamplayu, więc nie wiem, niby nie ma tragedii, ale mogło być dużo lepiej.
Teraz dużo czasu na refleksję za to. My dziękujemy tak czy inaczej za to, jak walczyliście w tym sezonie. Miejmy nadzieję do zobaczenia w kolejnym sezonie PG Dywizji Mistrzowskiej. Dzięki, Bartosz, za mecz, dzięki za rozmowę, do usłyszenia.
Dzięki, do usłyszenia.